Kochani, dzień dobry, witamy się z wami serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Ze mną oczywiście jest Przemysław.
Hello.
My dzisiaj mamy bardzo szalony dzień, podejmowaliśmy bardzo istotne decyzje. Wróciliśmy do domu i stwierdziliśmy, że to jest idealny czas, aby nagrać odcinek z serii, którą troszeczkę mi podpowiedzieliście na ostatnim live'ie. Ta seria będzie nazywała się Wasze założenia na mój temat. Później zrobimy założenia na temat Przemysława, ale stwierdziłem...
Słucham?
No oczywiście, że tak.
Ja myślałem, że jestem tutaj po to, żeby weryfikować, czy mówisz prawdę.
Nie no. Jaką prawdę? Ja mówię prawdę i tylko prawdę i moją prawdę zazwyczaj.
No właśnie, chciałem powiedzieć, że mówisz zawsze swoją prawdę.
Zanim rozpoczniemy ten film, muszę się troszeczkę wygadać i powiedzieć wam, że dzisiejszy dzień jest tak szalony i tak dziwny, że stwierdziłem, że jeszcze dorzucę nam dzisiaj nagrywanie tego filmu.
Jakby tego było mało.
Byliśmy już na dwutygodniowych wakacjach, z których wróciliśmy bardzo szybko. Przemysław już był prawie spakowany, prawda? W ogóle nie chciał jechać. Co ty jesteś dzisiaj taki małomówny?
No bo się znowu nakręciłeś jak Katarynka i nawet nie wiem, co ty chcesz powiedzieć i czy mam przytaknąć, czy mam nie przytaknąć, czy to będzie...
Mów prawdę, jeżeli nie ściemniam.
Tak, to była prawda.
<laughs> Nie, naprawdę jakoś rano się obudziłem i oczywiście wyjrzałem za okno i stwierdziłem, że musimy wyjechać, ale nie możemy wyjechać. Już mamy to ustalone, wiemy o tym doskonale. Przechodzimy do... Wyjątkowo dzisiaj będę leciał nie z kartki, tylko...
Ale ty już skończyłeś swoje wprowadzenie? Jakieś takie bardzo krótkie.
Tak, chyba tak. No to ty zabaw, bo zanim ja wejdę w te ustawienia...
A ty się zawsze ze mnie śmiesz, że nie potrafię obsługiwać telefonu.
Ja nie wiem, jak ja kiedyś zajmowałem się obsługą innych firm, jak ja swojego tutaj telefonu nie ogarniam.
Płonie, płonie.
Płonie ognisko w lesie. Nie są one w ogóle chronologicznie poukładane, po prostu będę czytał tak, jak pisaliście. Pierwsze założenie na mój temat. Majsterkowanie i wszystkie fizyczne prace koło domu to nie twój klimat. No tutaj chyba nie ma co podważyć, nie ma co dodać, nie ma co ująć. Ja nie potrafię robić rzeczy takich domowych, nie lubię ich robić, nie chcę się też ich nauczyć. Lubię sprzątać. Coś źle przeczytałem?
No ktoś trafnie to ujął po prostu. Jestem pełen podziwu. <laughs> No co?
No Przemysław, no taki jest, to w ogóle, bo ja ci wytłumaczyłem, na czym to polega.
Nie.
Nagrywamy dzisiaj odcinek, w którym moi widzowie, nasi widzowie, no ale wiesz jak to jest, piszą założenia na mój temat, czyli oni piszą, że jestem przystojny, inteligentny, że mam 2 metry wzrostu.
Mhm. Ja mam przytakiwać?
I jeżeli to jest prawda, no to przytakujemy i mówimy, że właśnie taki jestem, a jeżeli coś jest niezgodne z prawdą, to możemy to po swojemu.
Okej. A, czyli tutaj jak było założenie majsterkowanie i wszystkie fizyczne prace, na przykład koło domu, to nie twój klimat. To powiem tak, może nawet nie tyle co klimat, to po prostu jest nie ten świat.
Zgadzam się. I tutaj zgadzam się, nie zaprzeczam, nic dodać, nic ująć. Czy chcesz mnie jeszcze bardziej tutaj oczernić?
Nie, kolejne, kolejne. Chyba zaczyna mi się to podobać.
Jesteś wyniosły i głośny. Czy jestem wyniosły? Bywam chyba. Wyniosły albo bywałem.
Bardziej bywałeś wyniosły. Głośny jesteś do tej pory.
Boże, aż mi coś wpadło do oka. No dobrze, dobrze, no mów, mów.
Ale jeżeli chodzi o wyniosłość, nie, kiedyś byłeś bardziej wyniosły. Teraz, odkąd ja pojawiłem się na twojej drodze, to Patryk po prostu wylądował na tej planecie tak zwanej Ziemia. I oto jest.
Przemysław. Nie, w sumie, bo tak chciałem powiedzieć, że bywam. Może bardziej nie wyniosły, tylko bywam taki niedostępny i przez to, że zostałem tyle razy już oszukany.
Ale to nie jest wyniosłość.
No tak, więc... No, ale to bardzo mi miło. Żyjesz w swoim wyimaginowanym świecie. Podpisuję się pod tym nogą, ręką, stopą, no i jeszcze może czymś bym się jeszcze podpisał.
A ja daję pieczątkę. <laughs>
Zgadzam się, to prawda. Ja uważam, że żyję w bańce, którą sam dmucham, z której spuszczam powietrze wtedy, kiedy chcę.
Nie, z tej bańki się nie zdmuchuje powietrze.
Nie zdmuchuje się powietrze. No dobrze, jeżeli tak uważasz, to naprawdę to jestem stricte ja, to jest to, co ja o sobie myślę i o moim życiu w ogóle.
No to jesteś po prostu oderwane od rzeczywistości.
Tak, i bardzo mi z tym dobrze. Ale jakoś szybko idzie, tak się nakręciłem, że chyba trzeba spokojniej.
No gdzie? Dopiero trzy rzeczy.
A tutaj zobacz, ile tego jest.
No weź, bo cofnij.
Cofnę, bo zaraz mi coś tutaj się usunie i będzie problem. Patryk, jaki jesteś, moim zdaniem ciepły, kochający, rodzinny, no i wrażliwy. Bardzo ci dziękuję, Natalko, za te miłe słowa.
Nic dodać, nic ująć. W zasadzie dodałbym jeszcze parę rzeczy, ale może się pojawią.
Właśnie, a jakie są twoje założenia na mój temat?
Beze mnie byś sobie nie poradził.
No, to muszę się też pod tym podpisać i zgodzić, a coś milszego i coś bardziej o mnie, a nie o tobie?
No, to było o tobie.
No ale weź, powiedz mi coś miłego. Tak rzadko mi w internecie...
Nie.
Ty jesteś taki w internecie chojrak.
Jaki chojrak?
Tak to mi słodzisz, by żyć bez ciebie nie mogę. Jak idziesz gdzieś na spotkanie, to chcesz wrócić jak najszybciej, bo tęsknisz.
No bo ja nie jestem osobą, która wylewa swoje emocje w internecie. Jestem...
No tak, ty wylewasz wszystko inne, co stoi pod ręką, prawda?
Tak. W swoim składzie porcelany.
To jest pierwsze i najważniejsze założenie o Przemysławie. Jesteś bardzo rodzinny, szybko się wzruszasz, ale też jesteś niecierpliwy. Niecierpliwość to jest coś, nad czym pracuję od lat. No i nic z tej nauki nie wyciągam.
Kiepsko ci idzie.
Myślę, że jesteś bardzo otwarty, dobry, przez to wiele osób cię zraniło. Otwarty jestem, czy nie?
Nie. Ja uważam, że Patryk jest bardzo zamknięty, ale ma czasami po prostu...
Odpały.
Nie, nie, nie. Masz po prostu osoby, na które się bardzo fokusujesz i dla nich się otwierasz. I zazwyczaj po prostu te osoby cię zraniły, bo otworzyłeś serce przed nie tymi ludźmi, którymi trzeba, ale ogólnie jesteś bardzo zamknięty.
Bo u mnie to jest tak, ja i nigdy nie wiem, co się takiego dzieje. Widzę jedną osobę i widzę drugą osobę. Nie zamieniam z nimi żadnego słowa i to w ogóle nie chodzi o wygląd. Ciągnie mnie do jednej osoby i przed nią się otwieram, a ta druga może być serce mieć na dłoni, a ja tego nie widzę.
No.
Nie wiem, czemu tak jest i bardzo często o tym myślę. Dziwne to mam i żeby nie było, to nie jest tak, że ktoś wygląda lepiej albo ktoś wygląda gorzej i dlatego się fokusuje, tylko energia coś mnie pcha do tej osoby, do której nie powinno. Znudzony życiem, bogaty, sam chłopie nie wiesz, czego chcesz. Znudzony życiem? No nie wiem, czy ja...
Bogaty?
Bogaty w miłość, to na pewno. I w dobre serce, już teraz to wiem. Znudzony życiem, bogaty, no nie wiem. No trzeba się w sumie odnieść do tego. W sumie się odniosłem. Chcesz coś dodać?
Nie.
Nie, to dziwne bardzo. Z dużym dystansem i poczuciem humoru. Zgadzam się.
Ale tego dystansu nauczyłeś się też...
Zauważyłeś, że czytam jedno słowo, wracam do drugiego i sobie łączę?
Nie, mnie to akurat nie zaskakuje, bo ty jak się komunikujesz ze mną, to właśnie w ten sposób.
Na zdjęciach wyglądasz inaczej niż w rzeczywistości. Zgadzam się, jestem bardzo, ale to bardzo fotogeniczny. Potrafię robić zdjęcia sobie i innym. Wszyscy mnie o to proszą. No, zgadzam się. Wyglądam, nawet na filmach, wyglądam zupełnie inaczej, aniżeli jak się dobrze do światła ustawię.
Nie wiem, ja się do tego nie... Ja się nie potrafię do tego odnieść, więc...
Ja po prostu podobam ci się zawsze. Bardzo się zmieniłeś na przestrzeni ostatnich lat.
Prawda.
Zgadzam się, to jest prawda. Kiedyś, tak jak już wspomnieliśmy na samym początku tego filmu, byłem arogancki, zarozumiały, chamski bywałem. Taki nie wiedziałem, czego chcę, ale wydaje mi się, że to było wynikiem tego, że nie kochałem siebie, nie wiedziałem, kim jestem, nie wiedziałem, czego chcę od życia i chyba uciekałem w takie różne zachowania, w takie dziwne cechy charakteru, których bardzo nie lubiłem u innych, a chyba żeby się tak przypasować też do pewnych grup, w których się obracałem, przyjąłem na klatę takie właśnie zachowania i cechy.
Myślę, że to było bardziej kwestia dopasowania się do środowiska, w którym się otaczałeś, więc to jest jedna kwestia. Z drugiej strony każdy się zmienia. Nie oszukujmy się, ale każdy dorasta.
No ale ja bardzo się zmieniłem.
No bo jak obracałeś się w towarzystwie, które było toksyczne i wykańczające, no to też musiałeś w jakiś sposób przetrwać na powierzchni tego wszystkiego, a teraz będąc w momencie, kiedy no nie masz towarzystwa, no to...
Nie mam towarzystwa.
<laughs>
Nie no, oczywiście mam towarzystwo, mamy, tylko bardzo małe. Już wy doskonale wiecie, jak te nasze przeboje wyglądały. Jesteście oboje niepowtarzalni, jedyni w swoim rodzaju, powalacie internety, kocham całym sercem. Dziękujemy bardzo.
Ale miło, dziękuję bardzo.
W ogóle ta pani, Ela, napisała do nas dzisiaj wiadomość, później ci ją przeczytam, była niesamowicie miła. Lubisz się przytulać? Lubię, kiedyś nie lubiłem, trzeba było mnie troszeczkę nauczyć tych emocji i takiego, wiecie, zrośnięcia. Co się tak na mnie patrzysz? Nie lubię się przytulać?
Nie.
W mojej ocenie bardzo lubię się przytulać teraz. Kiedyś to mogę powiedzieć, że nie lubiłem.
Ty lubisz być kiziany, miziany, masowany, ale to nie znaczy, że lubisz się przytulać.
No nie wiem, w mojej ocenie to jest troszeczkę inaczej.
Jak się ktoś do ciebie przytuli, to reagujesz jak taki kot na ogórka.
No, troszeczkę tak, coś w tym jest.
No.
Nie masz kompleksów, jesteś pewny siebie. Mam kompleksów bardzo dużo, ale staram się o tym nie myśleć. Nie chcę też jakoś zbyt ingerować w mój wygląd. Wszyscy teraz wyglądają tak samo. Dużo osób wygląda tak samo, robią się na jeden jakiś wzór, klon i tak dalej. Ja pokochałem siebie, to jak wyglądam, moją zapadniętą, wklęsłą klatę. Jestem skrajnie chudy, mam dosyć mało włosów, bardzo niekorzystnie łapię światło tutaj w kamerze. No i co? Mam być z tego powodu smutny albo jakiś zakompleksiony?
Nie, uważam i to jest też w sumie chyba fajna rada dla każdego, kto ma gdzieś tam kompleksy, żeby te kompleksy przetwarzać na takie zalety, które się ma.
Albo nawet z tego żartować.
Nie ma ludzi idealnych, trzeba mieć po prostu dystans do siebie i trzeba umieć się z tym po prostu jakoś obchodzić. I to jest chyba najważniejsze, bo jeżeli się znajdzie ten taki złoty środek na to, aby umieć sobie z tym poradzić, naprawdę życie będzie dużo łatwiejsze dla każdego.
Tak, ale ja też chyba mam takie przemyślenie, które chcę tutaj wypowiedzieć, że bardzo pomogło mi nagrywanie w tym, żeby siebie pokochać, zaakceptować i nie mieć z tym problemu, bo jak się robi zdjęcia, właśnie ustawisz się, tutaj masz dobre światło, tu coś przyretuszujesz i tak dalej, a jak się nagrywa, ktoś ciebie spontanicznie, wyglądasz jak kartofel, no nie z każdej perspektywy człowiek wygląda idealnie, już się tak Przemysław nie poprawiaj. Kurde, kochajmy się, nie róbmy się na jedną fabrykę. Jesteś zarąbisty, dajesz fajną energię, jak cię oglądam. Dziękuję bardzo. Jesteś do granic lojalnym przyjacielem.
Tak, zgadzam się, Patryk jest do granic lojalny, a nawet czasami przekracza te granice <laughs> lojalności.
A wypowiada te słowa mój przyjaciel, najlepszy, więc trzeba mu wierzyć na słowo. Chcesz jeszcze? No weź, to jest taki fajny odcinek, tyle miłych słów można o sobie poczytać, Przemysław mi powie, wy mi w komentarzach, mam nadzieję, też potem coś miłego napiszecie, więc ja chyba takie, jak to się w ogóle nazywa, to co my teraz nagrywamy, wasze wrażenia na mój temat, czy jakoś tak? Kiedyś byłeś bardzo imprezowy. Oj tak, ja imprezowałem piątek, sobota, środa. Miałem swój cykl imprez sygnowany moim imieniem i nazwiskiem. Miałem też imprezy, które nazywały się Co widziały gały strzały. Lubiłem imprezować, kocham tańczyć. No kiedyś też przesadzałem z alkoholem, jak każdy chyba nastolatek.
Ja tylko słyszę legendy o tych wszystkich imprezach Patryka. Na każdej imprezie, gdzie się nie spotykamy właśnie z takim starym towarzystwem, to każdy wspomina tę imprezę, mówi sobie
A pamiętasz tą imprezę, a pamiętasz to, a pamiętasz tamto.
to nie za mojej kadencji niestety, więc...
Zawsze tak opowiadamy właśnie, że to nie za kadencji Przemysława, ale to były fajne czasy, nastoletnie, bardzo imprezowe, ale też nie do przesady, żebym się czegokolwiek miał wstydzić. Po prostu fajny czas z moimi bliskimi. Czuły na to, czy komuś nie sprawiłeś... Nie, jeszcze raz.
No dobrze. Czuły na to, czy nie sprawiłeś komuś przykrości?
Bardzo jakieś podchwytliwe i nie mogłem sobie z tym poradzić.
Nie, Patryk nie jest na to czuły. Patryk jest zero-jedynkowy, albo...
No.
I bardzo szczery. I nieważne co kto sobie pomyśli w tym momencie i czy sprawi komuś przykrość, jeżeli Patryk uważa, że ktoś coś robi źle albo coś mu się nie podoba, to po prostu mówi to prosto w twarz.
No ale jeżeli to jest też warte, żeby komuś tego to powiedzieć, no bo jeżeli, nie wiem, ktoś źle się ubierze, czy coś takiego, to takie rzeczy mnie nie interesują.
Ale wiesz, ale to nie jest obrażanie kogoś, wiesz, bo to trzeba rozgraniczyć.
Tak, ale nie chcę, żeby tutaj był wydźwięk tego, że nie wiem, ktoś przychodzi, nie wiem, odstaje mu włos, ja mu sprawiam przykrość i mówię szczerze, że mnie nie interesuje to, jak ktoś wygląda, bardziej jaki jest i jak się zachowuje w stosunku do mnie i do bliskich czy do innych ludzi.
A no nie, nie, nie. A dlatego powiedziałem, że jeżeli coś ci się nie podoba, w sensie w zachowaniu na przykład danej osoby, co ci przeszkadza, no to mówisz też o tym.
Jesteś rodzinny, wierny, bardzo, pedantyczny, perfekcyjny w organizowaniu. Pewnie jakaś chciała być tutaj dalsza myśl, ale urwało. Zgadzam się ze wszystkim. Jesteś wesoły, bez problemów żyjesz.
Mm-mm.
Nie do końca tak jest, nie do końca bym się z tym zgodził. Miewam bardzo dużo energii, bywam szczęśliwy, bywam taką kulą, która napędza siebie i innych.
Patryk to jest po prostu chodzący wachlarz emocji i to jest po prostu, zależy jak wiatr zawieje, taka emocja się u Patryka pojawia.
I tutaj są od tych takich bardzo pozytywnych rzeczy do bardzo takich negatywnych, więc tutaj...
Bardzo skrajny jestem właśnie w takich uczuciach i emocjach. Problemów mamy jak każdy od cholery. Oczywiście radzimy sobie z nimi, stawiamy czoła, staramy się też nie zamartwiać, ale ja jestem osobą, która na przykład teraz nad czymś pracujemy, bardzo mnie to wykańcza, bardzo mnie to wyniszcza, jestem niecierpliwy, jestem nieznośny, przy tym jestem niesamowicie szczęśliwy i nie mogę się doczekać, ale to jest właśnie taka skrajność, o której ty mówisz. No ale z problemami to no to się tutaj nie zgadzam, żyjesz bez problemów. Czy jest na świecie osoba, która problemów nie ma? Nie sądzę. Przemysław chciał zostać w Niemczech na stałe. To do ciebie nawet tutaj padło pytanie.
Czy chciałem? Rozważałem tą opcję, ale podjąłem decyzję powrotu do Polski i jest...
To chyba była bardzo dobra decyzja.
Tak, ale mam czasami takie przebłyski, że no, tęsknię za Niemcami, w sensie za krajem i jakoś tak po prostu za... Mam takie bardzo miłe
Za jakimi Niemcami Przemysław tęskni, to ja nie wiem, ale żeby nie było, ja nie byłem powodem, dla którego Przemysław do Warszawy się przeniósł.
sentyment.
Patryk nigdy nie nauczy się gotować. Wydaje mi się, że nie. Lubię sobie wejść do kuchni, bo jestem tak niezdarny, tak śmieszny i tak zabawny i tak żenujący przy tym wszystkim, że aż mnie samego to bawi. Naprawdę jak oglądam niektóre filmiki, które nagrywamy tutaj w naszej kuchni, to jak ja się zachowuję i o jakich rzeczach nie mam pojęcia podstawowych, no jest to ciekawe zjawisko.
No i przy tym nie potrafisz się skupić na jednej rzeczy, bo dla ciebie...
Bo mnie to nie interesuje.
No właśnie. Za każdym razem się po prostu zabiera za coś w kuchni, to ja mam 100% pewność, że coś pójdzie z dymem, no chyba że jest to gotowanie wody na herbatę, bo to ci akurat wychodzi perfekcyjnie.
O, jest chamskie. Robisz wszystko dla pieniędzy. Poczekajcie, nie, zanim ty może się wypowiesz, czy ja robię wszystko dla pieniędzy? Na pewno nie. Lubię pieniądze, no po to pracujemy też, po to, żeby się rozwijać, żeby zarabiać i żeby te pieniądze mieć, ale czy ja wszystko zrobię dla pieniędzy? No...
Nie, to że nie zrobisz wszystko, tylko robisz wszystko dla pieniędzy.
A, robisz wszystko dla pieniędzy, czyli jeszcze jest po prostu osąd. No nie.
Myślę, że każdy... Słuchajcie, no pieniądze rządzą światem, nie oszukujmy się. I człowiek żyje dla pieniędzy i po to, żeby je wydawać na przyjemności, żeby korzystać z tego życia. No taki jest po prostu skonstruowany ten świat.
No ale czy robisz wszystko dla pieniędzy?
Ale czy wszystko robi się dla...
Ja?
No nie.
Wiesz, jak ja mógłbym robić rzeczy dla pieniędzy, nie chcesz wiedzieć.
Krzyż na drogę.
Nie no, w życiu absolutnie. Ani się nie obracam z ludźmi, z których miałbym korzyści, tak jakie mógłbym mieć i w ogóle.
Przede wszystkim dla nas ważniejsze od pieniędzy są nasze wartości i nasze emocje i uważam, że ludzie, którzy kierują się podobnymi wartościami jak my, doskonale się z nami dogadają i porozumieją.
Kolejny kąsacz, mamy tutaj świra. On napisał te dwa pytania.
No.
Wszystko dostałeś od rodziców, czym się szczycisz? Gdybym ja dostał wszystko od rodziców, od kogokolwiek innego, byłbym pierwszą osobą, która by o tym mówiła, chwaliła się, szczyciłbym się właśnie tak jak tutaj jest napisane, ale moi rodzice, nasi rodzice wychowali nas w taki sposób, że dali nam wędkę i my sobie, jak takie malutkie osoby na tym świecie, siedzimy z tą wędką i sobie łowimy. Często ją zarzucamy, żeby często coś z tej wody naszej przysłowiowej wyciągnąć. No ale tutaj absolutnie się z tym nie zgadzam, wręcz przeciwnie. Bardzo fajnie, że tak się złożyło, że nie dostaliśmy wszystkiego na tacy, ponieważ to nas nauczyło szacunku do pieniędzy, do życia, do ludzi.
I do rodziców przede wszystkim też.
Tak.
Za to, że tak naprawdę dali nam te możliwości, aby zarówno ty, jak i ja mogli się rozwijać, spełniać pasję i iść do przodu.
Zobaczcie, jak różne osoby widzą nas w zupełnie innym świetle. Dosłownie wiadomość pod tym. Jesteś zaradny i bardzo dojrzały jak na swój wiek. Jesteśmy, jestem, Przemysław jest. Dziękujemy, zgadzamy się i potwierdzamy. Masz poczucie humoru, które uwielbiam. Ja również uwielbiam, to jest bardzo specyficzne i takie, wiecie, troszeczkę odklejone poczucie humoru, ale jeżeli ktoś rozumie ten mój dowcip, no to jest po prostu, porozumiemy się bez słów. Nakręcony jestem jak...
Ale jak?
Bo ten dzień sprawił po prostu we mnie tyle emocji, że to jest szok. Dla mnie to jesteś multitalent. Dla mnie też. W sensie to jest o mnie. Ja jestem multitalent. Grałem na fortepianie, na trąbce, tańczyłem latynoamerykańskie tańce, towarzyskie, grałem w golfa, w tenisa, w unihokeja, pływałem i to tak naprawdę nieźle, mam medale. Czego ja nie robiłem? Czy o czymś zapomniałem? Na pewno o wielu rzeczach.
Ja się teraz zastanawiam, co ty robisz teraz tych wszystkich rzeczy.
Nic.
No właśnie.
Ja chyba wyeksploatowałem się tak za młodu,
To się chyba po prostu zestarzałeś.
ale naprawdę tak jest. Ja robiłem, słuchajcie, tyle rzeczy i żeby nie było, każdą rzecz, którą wymieniłem przed chwilą, to nie było tak, że ja pograłem chwilę w golfa, grałem we wszystko. Ja nie wiem, co się ze mną stało, po prostu zszedłem na psy. Ja po prostu uważam, że ja nie mam na nic czasu. Życie mnie tak pochłania, Albo ten internet, że...
No właśnie.
Nie wiem jak to jest. Odświeżyłem jeszcze wasze założenia, chciałem powiedzieć zażalenia.
Łożenie.
Jesteś pedantyczny oraz uparty.
Tak, zgadzam się.
Jestem bardzo uparty. Jak to możemy rozwinąć, żeby mnie tutaj nie...
Ale ja jestem mimo wszystko chyba bardziej uparty niż ty.
Moja babcia na pewno by to potwierdziła. Przemysław jest taki, że jak sobie coś postanowi, miałby się po prostu zalać potem albo chodzić głodny. Jeżeli sobie coś postanowi, to tego nie zrobi. Moja babcia ostatnio molestowała wręcz Przemysława, żeby rozebrał sweter i założył t-shirt i babcia mu wyciągała, pokazywała, dawała do wąchania, że to z metką, że to bez metki, że wyprane, że to. On siedział, mojej babci w domu jest bardzo gorąco. Siedział, zjedliśmy jeszcze takie rozgrzewające danie, że lało się z niego, ale za nic, za chińskiego pana po prostu nie chciał się rozebrać.
Ja jak sobie coś postanowię, to nie ma zmiłuj, jakby mi mieli żywcem pokroić, to ani nie zdradzę żadnej tajemnicy, ani nie udzielę jej rąbka, ani nie złomię swoich postanowień i swoich zasad, więc nie jest wcale z tobą tak źle.
Zdecydowanie masz wyczucie stylu. Ja w ogóle tak nie uważam, jeżeli chodzi o ubiór. Mam gust, jeżeli chodzi o wnętrza, o innych, ubieranie na przykład, ale jeżeli chodzi o mnie, to ja uważam, że ubieram się bardzo normalnie, bardzo klasycznie, nie ma w tym fajerwerków. W sumie jest to jakiś klucz do sukcesów. Bardziej stawiam na dodatki, na jakieś fajne oprawki, paski, czy tego typu rzeczy. Ale czy ja się jakoś tak zdecydowanie masz wyczucie stylu?
Trzeba zauważyć, że u ciebie też panuje taki minimalizm, jeżeli chodzi o kwestię ubioru.
Nowoczesny mężczyzna z ogromną charyzmą i poczuciem estetyki. To będzie ulubiona seria takiego programu na naszym kanale, jaki ja będę tutaj z tobą nagrywał.
Tak.
Kochani, chcemy opublikować jeszcze dzisiaj dla was ten film, więc to będzie koniec na resztę waszych założeń.
Już? Wszystkie pytania?
Nie wszystkie, ale jest mało czasu.
No weź, bo mi się to podoba.
Mi też się to podoba, ale musimy kończyć, ponieważ około 20 wyjątkowo chciałbym opublikować dla was ten materiał. Kochani, w mojej głowie teraz widnieją cyferki, plusiki, tabliczka mnożenia i innych. Brakuje nam 500, niecałe 500 subskrypcji, brakuje niecałych 500 subskrybentów do tego, abyśmy w końcu mieli te wymęczone, wypragnione i po prostu wyczekane 40 tysięcy subskrypcji także.
<laughs> Wyczekane.
Każdy, kto tutaj nas ogląda, każdy, nawet jeżeli nas nie lubisz, jeżeli mnie nie lubisz, bo Przemysława kochają wszyscy.
Nieprawda.
Naprawdę tak jest. Ja o tym doskonale wiem.
Nieprawda.
Klikamy subskrypcję mojego kanału Patryk Strzała. Będę wam niesamowicie wdzięczny. Mam nadzieję, nie wiem jakim cudem, Ale wierzę w to, przyciągam do siebie po prostu wszystko. Będzie 40 tysięcy subskrypcji po tym filmie. Nie wiem jak, zróbcie, namówcie znajomych, namówcie rodzinę.
Zróbcie hałas. <laughs>
Zróbcie hałas, a my się z wami żegnamy. Dziękujemy wam za wszystko, za to, że wytrwaliście do końca tego filmu. Zobaczcie, w dobrym momencie kończymy, ponieważ plącze mi się język. Ściskamy was z całego serca i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, kochani. Pa!